Cześć!
Cześć!
Witajcie na naszej nowej miejscówce w Andaluzji.
Jesteśmy mniej więcej w połowie drogi między Malagą i Marbellą i pokażemy Wam dzisiaj, jak spędziliśmy ostatnie 34 noce.
Tak prezentuje się kuchnia, jest duża lodówka z zamrażarką, mikrofala, pralka, zmywarka, która niestety nie działa, ale za to mamy duży, wygodny zlew. Z tej strony jest piekarnik, który niestety nie pokazuje dokładnie, jaka jest temperatura, ale jakoś sobie radzimy. Kuchnia też ma okno, dzięki temu jest trochę jaśniej. A z tej strony mamy mały blacik, na którym możemy zjeść.
Głównie służy on do przygotowywania kawy. Jak pewnie zauważyliście, na prezentacji każdego mieszkania staram się powiedzieć, w jaki sposób przyrządzam kawę. Oczywiście staramy się korzystać z tego, co znajdziemy w danym mieszkaniu. I właśnie w tym mieszkaniu spotkałem pierwszy raz ekspres takiego typu. Ekspres wygląda jak wiele ekspresów na kapsułki, które można znaleźć na rynku. Tym, że różni się od nich tym, że zamiast kapsułek plastikowych wypełnionych kawą, ładujemy tutaj od góry coś na wzór saszetki. Te wyglądają następująco, czyli kawa zamknięta jest tak jakby w filtrze do kawy. Dla mnie jest to spoko rozwiązanie i przemawia do mnie, przede wszystkim dlatego, że nie ma tego plastiku, który jest w tradycyjnych kapsułkach lub aluminium. Natomiast ma to wszystkie zalety tych ekspresów do kawy, czyli przygotowanie kawy jest proste i szybkie oraz nie ma zbyt wiele sprzątania. Kawa gotowa, wystarczy jeszcze dodać ulubionego mleka. Ja najczęściej stosuję mleko owsiane. Najlepiej jak jest typu barista, wtedy kawa jest po prostu smaczniejsza. Koniecznie trzeba wstrząsnąć i zalewamy. Kawa gotowa, także na zdrowie. Wychodząc z kuchni z prawej strony mijamy drzwi wejściowe oraz mały schowek techniczny. Z lewej strony jest komoda i lustro, a na wprost drzwi do łazienki. Łazienka jest mała, w żółtych, białych, jaskrawych kolorach. Mamy prysznic i drobne miejsce do przechowywania.
Dalej mamy duży pokój oraz sypialnię.
Sypialnia jest bardzo minimalistyczna. Poza łóżkiem i dwoma szafeczkami mamy tutaj jeszcze ogromną szafę na całą ścianę, a za mną jest wyjście na balkon.
Sypialnia jest jeszcze o tyle ciekawa, że nie ma żadnego światła górnego. Mamy tylko jedną lampkę oraz po jednym gniazdku przy łóżku z każdej strony. Co ciekawe, prąd w tych gniazdkach możemy wyłączyć tymi włącznikami tutaj. Raz przypadkiem ktoś kliknął i myśleliśmy, że nie ma prądu. Z sypialni wychodzimy do dosyć przestronnego salonu. Wiemy szafeczkę RTV, kanapę z ławą, która przekształca się w stół. Często tutaj jemy. Pierwszy raz mamy osobne biurko, gdzie mogliśmy sobie zrobić miejsce do pracy. Mieścimy się w dwie osoby i mamy też jeszcze wyjście na balkon z salonu oraz klimatyzacja, która akurat w tym okresie bardziej grzeje niż chłodzi. Balkon został zabudowany, jest on dosyć przestronny, skierowany na północny wschód. Z jednej strony mamy widok na góry, a z drugiej na morze. Na dole jest parking, znajduje się za szlabanem, także zawsze znajdzie się jakieś miejsce do zaparkowania. A codziennie rano w tym oto kierunku obserwujemy piękne wschody słońca. Zobaczcie sami.
Podsumowując, jest to bardzo wygodne i przestronne mieszkanie ze świetnym internetem.
Niestety nie wszystko jest idealnie, ściany są bardzo cienkie, więc słychać sąsiadów, rozmowy, telewizję. Dodatkowo nieopodal odbywają się budowy, pracują ciężkie maszyny, zwłaszcza taka jedna, która rozbija skały na mniejsze kamienie, potrafi być uciążliwa. Lokalizacja również ma swoje plusy i minusy. Mieszkanie położone jest na wzgórzu w dzielnicy mieszkalnej.
Przez to mamy daleko do sklepu, musimy brać zawsze samochód i zajmuje nam to około 1,5 godziny. Również plaża jest w sporej odległości i nie chodzimy tam tak często, jak to było w Calpe. Z drugiej strony jest to całkiem dobra baza wypadowa do okolicznych miasteczek i atrakcji, o czym przekonacie się w następnych filmach.
To już wszystko, jeśli chodzi o prezentację mieszkania.
Jeśli jesteście ciekawi kosztów, jakie ponieśliśmy w trakcie pobytu tutaj, oglądajcie dalej.
Wracamy za chwilę. Jeśli chodzi o koszty, to spędziliśmy tutaj 34 noce. Dzisiaj jest 6 stycznia i jutro już wyjeżdżamy. Za nocleg w tym miejscu zapłaciliśmy 5877 zł i było to przez Airbnb.
Zakupy spożywcze robiliśmy głównie w Lidlu, ale też w Carrefourze i zapłaciliśmy za nie 2403 zł. Jedliśmy też kilka razy poza domem za 150 zł.
Nieodzownym kosztem jest oczywiście utrzymanie samochodu, jest to nasz główny środek transportu. Za autostrady zapłaciliśmy 48 zł. Przypadkiem w drodze na Gibraltar wpakowaliśmy się na autostradę. Droga wcale nie była dużo szybsza, a musieliśmy zapłacić właśnie te 48 zł. Kolejnym kosztem jest paliwo, tym razem tankowaliśmy za 568 zł oraz parkingi, za które zapłaciliśmy 133 zł, głównie w dużych miastach. Tam jest bardzo trudno o bezpłatny parking, w takich miastach jak Malaga czy Marbella albo właśnie Gibraltar.
Atrakcje w tym miesiącu kosztowały nas 343 zł. Byliśmy m.in. na Gibraltarze, a także na ścieżce króla Caminito del Rey.
Jeśli chodzi o internet mobilny, to korzystamy cały czas z naszych polskich numerów i roamingu. Mniej więcej koszty internetu za ten okres to 20-30 zł.
Ostatni koszt to kosmetyki i drobne przybory toaletowe 65 zł.
Podsumowując, za ten okres wydaliśmy.
9607 zł.
Jeśli podobają Wam się nasze filmy, zostawcie lajka, a przede wszystkim subskrybujcie nasz kanał, aby nie ominęły Was kolejne odcinki.
Przygody z tego okresu już niedługo na kanale. Zapraszamy!
Zapraszamy.
Cześć!
Cześć, tu Kulfon.
I Monika!
Witajcie w naszym teatrzyku. 5877.
Czy widzicie tego króla?
5800. 5807. Gdzie on jest? <laughs> Ukryłaś go.
Ale tak jak tak poleżymy na tym stanowisku, okej?
Nie wiem.
Będzie co będzie.
Bo już zapomniałem, czekaj. Naszym stałym kosztem jest utrzymanie samochodu. Jest to nasz stały...
Koszty. <laughs> Skąd te 30?
No tak, no 20-30. No.
To Kulfon i Monika.
Nie tak. Ja mówię Kulfon.
Ty nagrywasz to?
No, no mów, ty mówisz.
Ja mówię?
Tak, ja mówię, a ty mówisz kwotę tylko.
Aha, to nie wiedziałam. <laughs> Nie umawialiśmy się tak.
Już? Gotowa? Wiesz ile?
Ja nie zdążyłam. No nie mówmy tego razem.
Teraz? No, to będzie fajnie właśnie, na koniec takiego.
Zapraszamy.
5077 zł, tak?
Nieprawda.
5800? Bądź cierpliwa, jak w końcu to powiem dobrze i tyle, no. Nie wszystko jest takie złote, jak się świeci. No co, dobrze mogłoby to być.
Nie.
Nie ma róży bez kolców. <laughs> To mam bebzon po prostu.
Nie.
No. Nie widać bebzona?
Jeszcze, jeszcze, jeszcze raz wszystko.
No, teraz będzie git.